Wolontariusze, społecznicy, inicjatorzy, zapaleńcy. Działają w kilkuset białostockich fundacjach i stowarzyszeniach. Mówi się o nich trzeci sektor. Organizacje non-profit, N G Osy, organizacje pozarządowe. Aktywni, pomysłowi, bezinteresowni, nienastawieni na zysk. Jasna strona naszego miasta. Trzeci sektor zaprasza.
Białystok po raz dwunasty wyraził solidarność z niepełnosprawnymi mieszkańcami miasta. W marszu ulicami Lipową i Rynek Kościuszki wzięli udział uczniowie szkół specjalnych i integracyjnych, uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej, podopieczni i członkowie organizacji pozarządowych oraz przedstawiciele samorządu i instytucji społecznych. Marsz Godności Osób Niepełnosprawnych tradycyjnie zorganizowało Stowarzyszenie Aktywni. Wydarzenie corocznie odbywa się w ramach ogólnopolskich obchodów Tygodnia Godności Osób Niepełnosprawnych i służy przede wszystkim integracji. To także okazja do przypomnienia o potrzebach osób niepełnosprawnych.
Marsz Godności i festyn zawsze przebiega w atmosferze wesołej, radosnej. To jest święto. Owszem, e, są też postulaty, bo my zawsze o tym mówimy i przypominamy, że osoby niepełnosprawne potrzebują wsparcia społeczeństwa, potrzebują w tych momentach, w tych dziedzinach, gdzie same sobie nie mogą poradzić. Ale generalnie osoby niepełnosprawne chcą po prostu mieszkać w, mia- w mieście, chcą być obywatelami tego miasta, tego kraju, na takich samych prawach jak reszta, czyli żeby praca nie była takim rarytasem dla osoby niepełnosprawnej, żeby był pełen dostęp do wszystkich instytucji, żeby był pełen dostęp do edukacji. No tych postulatów by się znalazło sporo, ale w naszym mieście zmienia się na lepsze od wielu lat, jest, jest coraz lepiej. Także naprawdę tutaj z jednej strony możemy też się cieszyć i, i cieszymy się i tu dziękujemy naszym władzom, które dbają, trzeba przyznać, o mieszkańców, ale z drugiej strony trzeba ciągle przypominać o potrzebach, bo, bo to jednak jest też ważne.
Radosny korowód zatrzymał się na placu miejskim przed ratuszem, gdzie zorganizowany został festyn integracyjny. Uczestników przywitał prezydent Białegostoku.
Tak naprawdę niepełnosprawność to nie jest bariera fizyczna, to jest bariera mentalna. I naszą rolą jest to, aby to sprawni umieli zachować się w środowisku niepełnosprawnych. Chcemy pokazać, że tak naprawdę tych barier nie ma, że wszyscy jesteśmy jedną wielką rodziną, w tym wypadku jedną wielką rodziną Białostoczan. Bardzo się cieszę, że są z nami właśnie dzieci, że są opiekunowie, że są różne placówki, że są radni z panem przewodniczącym Włodzimierzem Kusakiem, że Sprzyja nam pogoda, aura. Wczoraj było jeszcze brzydko, na przykład w Warszawie. Było dużo mniej ludzi niż, niż w Białymstoku. My pokazujemy, że rzeczywiście jesteśmy miastem, który, które dba o osoby niepełnosprawne i chcemy, żeby, żebyście się czuli u nas jak najlepiej, żebyście się czuli właśnie tak samo.
Były stoiska promujące dokonania osób niepełnosprawnych, głównie twórczość artystyczną. Można było porozmawiać z przedstawicielami szkół, instytucji i organizacji działających na rzecz osób niepełnosprawnych.
Prezentuję na naszym stoisku prace i wytwory naszych wychowanków. Są to prace, które powstały w pracowni plastycznej, w pracowni drewna, w pracowni ceramicznej, jak również prace, które robią nauczyciele na zajęciach z plastyki i techniki w naszym ośrodku. Także zapraszam do oglądania, bo jest na co popatrzeć. Dzieci pracują na to cały rok, żeby móc zaprezentować swoje wytwory właśnie dzisiaj.
Przyszliśmy tutaj, jak co roku zresztą, żeby być razem z rówieśnikami. Dzieci nasze bardzo pragną wychodzić na zewnątrz, więc podążamy za ich pragnieniami i chcemy wspólnie spędzać dzień, szczególnie, że jest tak słoneczny. Bardzo dzieci też cieszą się atrakcjami, które tutaj miasto przygotowało. Chyba głównie chodzi o to, żeby być razem i pokazać się też, że jesteśmy.
Co dziewiąty mieszkaniec powiatu białostockiego jest osobą niepełnosprawną. Osoby te często znajdują się w trudnej sytuacji materialnej, ciężko im znaleźć pracę. Część z nich nigdy się nie usamodzielni. Dla wielu uczestników udział w marszu to jedyna okazja, żeby spotkać znajomych, miło spędzić czas i chociaż na chwilę zapomnieć o problemach.
Uczestniczymy już, no nie, nie powiem, bo trudno mi w tej chwili tak z marszu policzyć, ale pierwsze marsze kończyły się jeszcze przy Teatrze Węgierki. Kuba był bardzo mały, miał z pięć sześć lat, to ze dwanaście lat. Żyję w środowisku ludzi niepełnosprawnych i zawsze staram się reprezentować to środowisko. Początki były bardzo trudne, ponieważ człowiek sam się musiał do tego przyzwyczaić, że, że jednak to trudne środowisko musi w jakiś sposób zaakceptować, a później to już jest po prostu życie. Uczestniczymy jako rodzice dzieci niepełnosprawnych w różnych projektach, mamy swoje stowarzyszenia. Na co dzień trudno się spotkać, a to jest jeden, jeden z takich momentów, gdzie się właśnie znajomi spotykają i patrzymy, jak nasze dzieci rosną i widzimy, jak problemów przybywa, wymiana poglądów, wymiana zdań, doświadczeń i tak dalej.
Marsz Godności Osób Niepełnosprawnych na stałe wpisał się w kalendarz imprez w mieście. Cieszy fakt, że uczestniczą w nim także osoby pełnosprawne. Ponad czterdziestu wolontariuszy, uczniów białostockich szkół zaangażowało się w pomoc przy imprezie. Dzięki temu realizowany jest jej główny cel – integracja.
Ogłoszenia.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałam zaprosić wszystkich mieszkańców województwa podlaskiego w dniu osiemnastego maja na trzecie Podlaskie Targi Ekonomii Społecznej. Spotykamy się o godzinie dwunastej na placu przed Teatrem Dramatycznym Aleksandra Węgierki.
Trzecie Podlaskie Targi Ekonomii Społecznej to kolejna szansa do zaprezentowania się zarówno dla organizacji, jak i spółdzielni, przedsiębiorstw społecznych, które działają nie dla zysku. Wystąpi między innymi zespół Czeremszyna, wystąpi Teatr Narwal ze spektaklem dla dzieci, ale będzie również pokaz tańca kabaretowego, pokaz tańca flamenco. Serdecznie zapraszam na trzecie Podlaskie Targi Ekonomii Społecznej.
Ogłoszenia.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie zapraszam w imieniu organizatorów na kawiarenkę obywatelską, która tym razem będzie poświęcona tematowi niepełnosprawności. A w czasie debaty oksfordzkiej postawimy tezę, że Białystok to dobre miejsce do życia dla osób z niepełnosprawnością. Zapraszam wszystkich Państwa serdecznie dwudziestego dziewiątego maja o godzinie siedemnastej w kawiarni księgarni Spółdzielnia.